Cześć, witajcie. Jesteśmy dzisiaj z Tomkiem w okolicach. Tomek, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na Kujawach, pod Włocławkiem, w dużym gospodarstwie sadowniczym, w kwaterze Red Jona Prince'a. Tutaj będziemy, firma UPL zakłada poletko wdrożeniowe. Widzimy zapąkowanie różne na drzewach i co w pierwsze,
Ale Tomek, będzie przymrozek?
no zobaczymy, jeśli nie będzie padał deszcz, to przymrozki będą, ale no zobaczymy, jaki przebieg pogody.
I jak będzie przymrozek, to co wówczas?
Wówczas, jeśli będzie przymrozek, to przed spodziewanym przymrozkiem najlepiej zabezpieczyć drzewa biostymulatorem Asahi w dawce 0,6 litra na hektar. Można tam, gdzie jest, <clears throat> tak jak w przypadku tego drzewa, słabe zapąkowanie, żeby zastymulować i przedłużyć kwitnienie, jest to już normalny czas na zastosowanie produktu BM Start w dawce 2 litry na hektar, więc razem z Asahi możemy taką mieszaninę biostymulującą właśnie przed przymrozkiem jak najbardziej zalecić.
A po przymrozku?
Po przymrozku, jeśli <clears throat> wystąpi przymrozek, ratunkowo na następny dzień, jeśli będziemy mieli temperaturę około 10 stopni, możemy wyjechać, jak będą warunki możliwe do wykonania zabiegu, zastosować preparat Promalin w dawce 0,5 litra na hektar lub preparat Regulex w dawce 50 gram na hektar. Do tych regulatorów wzrostu możemy normalnie dodać fungicyd lub ewentualnie zwilżacz, czy też właśnie produkt BM Start w dawce 2 litry na hektar.
Dobrze, a teraz wersja optymistyczna. Znaczy nie wiem, czy do końca optymistyczna, nie będzie przymrozku. Będzie padać, wiesz, bo jak będzie deszcz, nie będzie przymrozku, nie?
Jeśli będziemy mieli warunki deszczowe, więc słaby oblot pszczół, no za ciepło też podejrzewam nie będzie, ale eliminujemy wariant przymrozkowy, więc wtedy na triploidy, szczególnie Jona Goldy czy Sporty, tutaj Prince właśnie, tak jak ta kwatera, Odmiana Mutsu, Boskop czy Ligol.
Mhm. Prince.
Stosujemy właśnie w tej fazie różowego pąka, balona, pół dawki preparatu Regulex, więc 25-30 gram z dodatkiem BM Start w dawce 2 litry na hektar lub preparat Promalin w dawce 0,25 litra na hektar, również z dodatkiem BM Start w dawce 2 litry na hektar.